Chwilę grozy przeżyli w sobotę 24 sierpnia pasażerowie pociągu na dworcu w Lesznie. Doszło tam do pożaru lokomotywy. Na miejscu swoje działania prowadziły służby. Konieczna była ewakuacja około 800 pasażerów. Zgłoszenie o pożarze na dworcu kolejowym w Lesznie wpłynęło do służb w sobotę około godzina 11:00. Ze wstępnych informacji wynikało, że doszło do zapłonu w lokomotywie stojącej na peronie. Oficer prasowy Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Lesznie kapitan Szymon Kurpisz przekazał, że zdarzenie miało miejsce w przedziale silnika pociągu. Konieczna była ewakuacja pasażerów. Łącznie 13 wagonów było podpiętych do pociągu, w którym doszło do pożaru. Wszystkie osoby zdążyły się ewakuować z pociągu, było to łącznie około 800 osób, przekazał strażak. Na miejscu zdarzenia swoje działania prowadziły trzy zastępy Straży Pożarnej. Według wstępnych ustaleń prawdopodobnie doszło do samozapłonu. Pożar został ugaszony. Dla pewności sprawdziliśmy także kamerą termowizyjną, czy nie ma już zagrożenia. Prawdopodobnie doszło do samozapłonu urządzenia, dławika lokomotywy, przekazał w rozmowie z TVN24.pl kapitan Szymon Kurpisz, oficer prasowy z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Lesznie. W zdarzeniu nikt nie odniósł obrażeń. Oficer prasowy przekazał, że pożar został zlokalizowany, a sytuacja została opanowana. Pasażerowie mogli już chwilę po godzinie 13 bezpiecznie wrócić do pociągu. Pociąg relacji Kraków Główny, Kołobrzeg, w którym doszło do awarii, odnotował w związku z tym zdarzeniem ponad dwugodzinne opóźnienie.